Zachęcam do tego, aby być kulturalnym na drodze, uprzejmym, nie budzić agresji. Zacznijmy to od Radomia, żeby to rozeszło się na całą Polskę, żeby to Radomskie było regionem kultury na drodze. Ja odkąd zdobyłem prawo jazdy, staram się propagować odpowiednie zachowanie i kulturę jazdy, szczególnie przy przejściach dla pieszych. Staram się puszczać pieszych, chociaż to nie jest to zawsze regułą, ponieważ przy drogach dwujezdniowych tu trzeba zachować szczególną ostrożność. Nie możemy zaprosić pieszego, nie wiedząc, nie upewniając się tak naprawdę, czy ktoś za nami za szybko nie jedzie, bo my puścimy, a kierowca za nami tego nie zrobi i może naprawdę dojść do tragedii. Ostatnimi czasy było wiele takich przykrych przypadków w Radomiu i musimy naprawdę zwracać bardzo wielką uwagę przy przejściach dla pieszych. Wielokrotnie byłem świadkiem, jeżdżąc po zachodniej części Europy, gdzie tam jest kultura niemalże od dzieciństwa wpajana, co trzeba zrobić przy przejściach dla pieszych. W zasadzie pieszy, który się zbliża do przejścia, a nawet nie sygnalizuje, że chce przejść, kierowcy starają się udostępnić to przejście, zatrzymują się, tym samym przepuszczają, na pewno poprawiają kulturę i bezpieczeństwo jazdy u siebie na drogach.